Słyszeliśmy w odcinku, że córeczka w planach. Czy to jest, było tylko tak rzucone? Czy...
Nie róbmy presji. Myślę, że to już no, w kontekście naszych chłopców mówiliśmy o powiększeniu rodziny, że oni okazali się sympatycznymi ludźmi, więc sobie tam z nimi porozmawialiśmy trochę szczerze.
Właśnie wiesz, co to jest, bo to jest tak, że ty siedzisz, robisz ten program, ty zapominasz o tym, że jest ta kamera i ja w ogóle nie pamiętałam, że to padło, szczerze mówiąc. I to potem Grzesiek powiedział.
I był ochrzan od Gosi.
<laughs> I, i tak mówię, e, ale mm, do trzech razy sztuka i mm,
No dobra i tyle, już nie ma co się ten. Do trzech razy, tylko zobaczymy, słuchaj, no też nie ma, tak jak mówię, co robić presji, oczywiście, tak jak yy, to jest też w tym programie yy, taką, takim prawidłowością, że my o tej kamerze zapominamy i pewne rzeczy, które tam gdzieś sobie rozmawiamy z ludźmi, którzy naprawdę okazują się mega fajnymi, yy, pozytywnymi osobami, no to zawsze łatwiej się komuś takiemu, wiesz,
tak, bo wiesz, tu weszło piętnaście sekund tej rozmowy, a tak naprawdę my staliśmy tam z nimi ze dwie godziny rozmawialiśmy.
pijąc piwko, jak widać było, już taki był po naszym ostatnim treningu.
I, e, i fajni, i, i, i fajni ludzie.
Czy ja?
I też właśnie chociażby te opowieści o tym, że mamy wpływ na montaż, że stajemy się tam, że pokazujemy. Gdybym miała wpływ na montaż, nie padłoby to zdanie. Więc wiesz, my naprawdę, to wszystko też nas zaskakuje.